Cześć, w ostatnim odcinku wysypałem zboże ze zbiornika bizona, a ono tak nie może leżeć, trzeba posprzątać. Zbiorę to, co leży na ziemi i zaniosę to kurom. Elegancko, wszystko zebrane, to wiaderko zaniosę do dużego kurnika, bo w małym mają wystarczająco jedzenia. Niedługo będę musiał się wziąć za przeniesienie obydwu tuneli. Za stodołą mam już pole przygotowane, tylko znaleźć chwilę na ich przeniesienie. Tylko co zrobić z kurnikiem? Bo jak zabiorę tunele, to powstanie tu duża dziura, a na razie nie mam pomysłu, co zrobić z tym kurnikiem, bo w przyszłości planuję w tym miejscu postawić garaż. Ogólnie dobrze by było gdzieś poza gospodarstwem zrobić duży kurnik i tam przenieść wszystkie kury. Ogólnie fajnie by było na tamtym polu za stodołą postawić kurnik i tam im zrobić wybieg. Tylko nie chcę stawiać czegoś murowanego. Najlepiej by było, gdyby to był taki kurnik modułowy, czyli jak coś mi nie będzie pasowało, to go rozkręcam i stawiam w innym miejscu. Macie pomysły, jak mogę to zrobić? A może kupię garaż zrobiony z takich skręcanych paneli? Nie wiem, czekam na wasze propozycje. Podpinam kopaczkę i jadę kopać. Chcieliście zobaczyć akcję wykopki z trzydziestką, to macie. Ciekawe, jak to będzie szło. Wałek podpięty. Może zanim podniosę kółko, to najpierw podniosę całą kopaczkę. I fajnie, można jechać na pole. Niestety dzisiaj nie ma mi kto pomóc. Adam ma jakieś sprawy do załatwienia, więc jadę kopać sam. Raczej całego pola nie wykopię, zrobię z dwa przejazdy. Pozbieram i wtedy się zobaczy, co dalej. Ale przynajmniej poodpowiadam na wasze pytania, a zadaliście ich masę, to nikt nie będzie przeszkadzał w odpowiadaniu. Pewnie jesteście ciekawi, co zamierzam zrobić z zebranymi ziemniakami, to już odpowiadam. Do siebie na gospodarstwo przywiozę kilka transportów, a resztę wożę do pana Janusza. Zapytacie, po co mi ziemniaki? No będę je pakował w worki i sprzedawał klientom. Robię to po to, żeby zobaczyć, gdzie więcej zarobię i jak to w ogóle wygląda, czyli czy opłaca mi się pakować te ziemniaki w worki, a potem je wozić po klientach, czy lepiej od razu sprzedać całą przyczepę i mieć spokój. I oczywiście kilka worków zostawię dla siebie, bo ja też muszę coś jeść. No chyba gorszego pola do sadzenia ziemniaków to nie mogłem wybrać. Z jednej strony jest płot, a z drugiej rów, czyli ani tu, ani tam do samego końca nie dojadę. Z drugiej strony lepszego pola nie mam. Pod lasem jest fajne, ale tam to by mi dziki wszystko ponożyły. Dobra, trzeba odpowiedzieć na kilka waszych pytań. Czy masz w planach kupić lawetę i dorabiać sobie? Pozdrawiam. Również pozdrawiam.
Nie wiem, o co dokładnie chodzi ci z dorabianiem, ale jeśli kupię lawetę, to tylko po to, żeby wozić nią swoje własne maszyny. Nie planuję bawić się w pomoc drogową ani w tego typu podobne rzeczy. Co dalej z handlem traktorami? Na razie mam za dużo zajęć, jest co robić na gospodarstwie i w lesie. Jak będę miał trochę więcej czasu, to coś kupię. Czy zamierzasz jeździć na usługi? Jeśli jakiś sąsiad będzie chciał, żebym coś mu zrobił, to nie ma problemu. Jaką rasę byków będziesz miał? Polecam Jangusy. Nie myślałem nad tym, jak będę przygotowywał miejsce na hodowlę byków, wtedy będę się zastanawiał. Czy planujesz więcej działek w lesie? Oczywiście, że tak, tylko teraz jest problem, bo nikt nic nie chce sprzedać w okolicy, a poza moją wioską niczego nie kupuję, bo mam jeszcze działkę w Szpakowie do wycięcia. A nie wiem, jak się potoczy współpraca z tartakiem, to wolę na razie niczego nie kupować, żebym potem nie został z działką, z której nie będę miał jak przywieźć drewna. Dobra, dojeżdżam do rowu i teraz muszę tu jakoś zawrócić. Pokracznie to zrobiłem, ale zrobiłem. Czy masz zamiar kupić ciężarówkę do transportu? Mogłoby ci ułatwić transport praktycznie wszystkiego. Ciągnik siodłowy jest bardzo przydatny w gospodarstwie, zwłaszcza że możesz podpiąć lawetę czy wywrotkę lub naczepę do transportu palet. Ciężarówka fajna sprawa do przywożenia drewna z lasu, ale jeśli chodzi o gospodarstwo, to na razie jestem za mały. Gdybym miał, nie wiem, trzy kombajny i każdy by kosił i musiałbym wozić szybko zboże, to okej. Ale na moje gospodarstwo to ciężarówka byłaby przesadą. A no i nie posiadam prawka na ciężarówki. Jak będę widział, że w niedalekiej przyszłości przyda mi się ciężarówka, to zrobię prawko i kupię. Czy zburzysz te budynki obok domu? Nie te budynki zostaną. Wiem, że kiedyś sobie tak zażartowałem, że prościej by było zburzyć wszystko i postawić od nowa. Ale nie zamierzam robić czegoś takiego. Zresztą sami widzicie, że w tym budynku mam garaż, silos i magazyn na palety. Kiedy będziesz porządkował działki i sprzedawał trot, może być z tego fajny film. Te działki po wycince pewnie będzie trzeba zaorać, żeby wyglądały ładnie do sprzedania. Jeśli mówisz o działce w Szpakowie, to najpierw muszę ją wyciąć, a jeśli chodzi ci o te w głównym, to one zostaną w takim stanie, jakim są teraz, czyli na jednej będzie łąka, jedna została zalesiona, a na tamtej największej mam sad i pole, z którym w sumie nie wiem, co mam zrobić. Może D L A testu zasieję tam jakieś zboże i jeśli ono przetrwa, to super, a jak nie, to nie wiem, co zrobię z tamtym polem. Czy pokażesz gospodarstwo sąsiada tego, co robi u ciebie? Najpierw muszę się go spytać, czy w ogóle chce je pokazać, jeśli pozwoli, to czemu nie. Czy będziesz zakładać tuza do dziewięćset czternaście?
Nie, to jest za słaby ciągnik i nie miałbym co tam podpinać. W większych traktorach tuz się przydaje, a w moim raczej byłby bezużyteczny. Zrobię jeszcze jeden przejazd w tamtą i z powrotem i zacznę zbierać. Nie ma sensu kopać całego pola, bo i tak tego nie zbiorę. Jak coś, to nie wyzywajcie mnie, że nie potrafię kopać. Pierwszy raz to robię. Czy doczekam się u ciebie kiedyś Ursusa tysiąc dwieście dwadzieścia dwa lub tysiąc sześćset czternaście? Też piękne traktory. Chciałbym kiedyś kupić sześćset czternaście, ale czas pokaże. Dobra, już dojeżdżam do końca i pojadę odstawić kopaczkę na gospodarstwo. Wezmę dwukołówkę i zobaczę, jak będzie mi szło zbieranie. Jaką inspiracją było otworzenie kanału na YouTube. Ogólnie to mija historia wygląda tak, że dostałem to gospodarstwo po dziadku. Dlaczego ja je dostałem? Bo jestem najstarszy i najczęściej przyjeżdżałem pomagać, to dostałem. I pomyślałem, że fajnie by było rozwinąć jakoś to gospodarstwo, a przy okazji czemu by tego nie nagrać? I chyba jak na razie dobrze mi to wychodzi, kiedy będą jakieś większe zakupy maszyn. Na razie mam za mało pól, a za dużo sprzętu. Jak będzie odwrotnie, to zacznę kupować. Czy planujesz zatrudnić się w tartaku? Nie. Po co miałbym się tam zatrudniać, skoro i tak mam za dużo obowiązków, a i nie zarobiłbym tam tyle, ile zarobię na gospodarstwie i na handlu drewnem. Czy będziesz wymieniał rozrzutnik na jakiś większy? Pozdrawiam. Nie będę, pozdrawiam. Czy poświęcisz jeden odcinek na oprowadzenie po gospie kolegów? Pozdrawiam. Większość kolegów zna moje gospodarstwo, więc nie. Chyba że trafi się ktoś, kto będzie chciał, to nie ma problemu, ale raczej całego odcinka nie będę poświęcał na oprowadzenie. Czy kupisz większy opryskiwacz? Aktualnie nie potrzebuję większego opryskiwacza. Nie chowam kopaczki, bo pewnie jutro będę znowu jej potrzebował. Postawię ją tutaj pod płotem, to w niczym nie będzie przeszkadzała. Biorę dwukołówkę, a nie przyczepę, bo na nią będzie mi się lepiej wrzucało ziemniaki, a na przyczepę byłoby mi ciężko wrzucać. I w takim momencie przydałyby się wozy, które kiedyś sprzedałem. Jeszcze wezmę wiaderko i koszyk. Wiaderko mam jeszcze tylko koszyk. I takim zestawem można jechać zbierać ziemniaki. Co ty na to, aby odmalować czterdziestkę i zmianę w niej kabiny?
Kabiny nie chcę zmieniać, pasuje mi taka, jaka teraz jest. A co do odmalowania, to w sumie mógłbym to kiedyś zrobić. Czy czterdziestkę lub trzydziestkę wywieziesz do Szpakowa do roboty w lesie na przykład? Zbiór trotu i sprzedaż na miejscu. Obydwa traktory są za słabe do mulczera i żaden z nich nie ma tura, więc po co mi tam one? Mam dwa pytania. Pierwsze, czy nie myślałeś nad sprzedaniem tych przyczep Autosana i kupieniu w zamian jakiejś większej i nowszej przyczepy typu Agroliner? Nie, nie chcę sprzedawać Autosanek. Nawet jak kupię nowe przyczepy, to one zostaną, zawsze do czegoś się przydadzą. Drugie pytanie. Co uważasz o Ursusach z serii ciężkiej, po zmianie wyglądu takich jak tysiąc sześćset trzydzieści cztery i tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery? Nowa kabina, błotniki, plastikowa maska zamiast metalowej i nowe oświetlenie. Kompletnie mi się nie podobają. Jeśli kiedyś miałbym kupować kolejnego Ursusa, to będzie to tysiąc sześćset czternaście i to chyba będzie ostatni Ursus, jaki kupię. No to co, czas zacząć zbierać te ziemniaki? Może spróbuję koszykiem. Nie wiem, czy branie tej dwukołówki to był dobry pomysł. Wsypałem jedno wiaderko i koszyk, a ona już w połowie załadowana. Ale z drugiej strony ładowanie na przyczepę nie będzie takie łatwe, bo to wysoko i weź samemu wrzuć ten koszyk. Ale chyba będę musiał spróbować, bo ile ja tego tu zebrałem, no dobra, do siebie muszę wozić dwukołówką, bo inaczej nie wjadę do garażu, ale do pana Janusza muszę jeździć przyczepą. Jadę po przyczepę, wezmę tą, bez nadstawek to będzie mi się łatwiej wrzucało. One są spięte, to podepnę tą dużą. Odjadę nią i potem wezmę mniejszą. Widziałem, że ktoś pytał, co zamierzam zrobić z tym małym polem. A więc tutaj nic nie będzie. W tym miejscu, tak jak widzicie, parkuję przyczepy, czasami jakieś inne maszyny. Po prostu tu jest dalsza część gospodarstwa.
Zadowoleni jesteście, że w końcu w odcinku jest trzydziestka? Powiem wam, że fajny to jest traktor, ale to, co teraz robię równie dobrze, mogłaby robić czterdziestka. Dlatego chcę sprzedać trzydziestkę, bo stoi i jest mało używana. No jest wysoko. Czy kupisz jakiś terenowy samochód, a Seata zostawisz do jeżdżenia po drogach? Wszystkie pieniądze, jakie mam, chcę wydać w pola. Takie zabawki jak nowy samochód nie są mi potrzebne. Seat sobie daje radę, a jak potrzebuję wjechać w bardziej wymagający teren, to mam ciągniki. Czy będziesz w przyszłości powiększał gospodarkę o nowe budynki? I czy będziesz niektóre ocieplał? Pozdrawiam. Tak, pozdrawiam. Lepiej nie przedawaj trzydziestki, bo będzie idealna do kopaczki sadzarki, do opryskiwacza i rozsiewacza i przewracarki do siana i kosiarki meduzy. Pozdrawiam. To wszystko może robić czterdziestka. Pozdrawiam. Co dalej z budową nowej wiaty? Żadnej wiaty nie planuję, tylko garaż. A co dalej z budową, to już mówiłem na początku filmu. Dzięki, że odpowiadasz na moje pytania inni youtuberzy. To mnie mieli w dupie, a ty po prostu sigma. Miło mi. Kolejne pytanko. Czy będziesz kiedyś w jakiejś przyszłości kupował inny samochód? Jak tak, to polecam albo Toyota RAV cztery druga generacja, jaką mam na profilowym, lub Dacia Duster, najlepiej pierwsza generacja od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące trzynastego roku. Pozdrawiam. Na pewno kiedyś będę coś kupował, ale co to będzie, tego nie wiem. Zależy, ile będę miał pieniędzy. Kupisz sobie W S-kę? Nie. Czy masz na oku kupno jakiejś nowej maszyny lub ciągnika? Pozdrawiam. Nie mam. Kiedy ostatnio zmieniałeś olej w ciągnikach? No to tak, sześćdziesiątka miała wymieniamy olej, jak się urwało koło. Czterdziestka jak ją przywiozłem, dziewięćset czternastka miała wymieniamy przed sprzedażą przez poprzedniego właściciela. A trzydziestka? A trzydziestka jeździ na starym oleju. Ale wymienię go kiedyś. Czy będziesz rozwijał uprawę kartofli i co z panem Januszem? Dzisiejsze wykopki pokażą, czy będę rozwijał, jak fajnie na tym zarobię, to tak, a co z panem Januszem, nie wiem, o co dokładniej pytasz, ale jeśli pytasz, czy żyje, to tak żyje i ma się dobrze. Czy będziesz przebudowywał stodołę? Nie, z tą drewnianą stodołą nic nie będę robił. Czy planujesz pójść bardziej w gospodarstwo? Czy będziesz wycinał drzewa cały czas? Pozdrawiam. Dopóki mam działki w lesie, to będę wycinał ile się da i całe zarobione pieniądze pchał w rozwój gospodarstwa. Pozdrawiam. Siema, czy planujesz zakup większego siewnika, jakbyś kupił gruber uprawowo-siewny? No jak dokupię kilka pól, to przyda mi się większy siewnik, więc tak planuję. Czy będziesz kupował więcej przyczep? Pozdro, będę. Jakbyś sprzedawał Ursusa C trzysta trzydzieści, to za jaką cenę? No właśnie nie wiem, a wy za ile sprzedalibyście tą trzydziestkę?
No i przyczepa załadowana do pełna. Trzeba zadzwonić do pana Janusza, czy mogę mu ją przywieźć. Halo, dzień dobry panie Januszu, mam załadowaną przyczepę z ziemniakami. Mógłbym je teraz do pana przywieźć?
Oj, teraz to nie bardzo, bo mnie w domu nie ma. Możesz przyjechać wieczorem, czy to musi być teraz?
No nie musi, mam co robić, to mogę przyjechać później.
To ja do ciebie zadzwonię i przyjedziesz.
Dobra, do widzenia. No niestety, teraz nie mogę mu jej zawieźć. Ale to nic nie szkodzi. W tym czasie zacznę ładować ziemniaki na dwukołówkę i będę je woził do siebie na gospodarstwo. Tutaj postawię przyczepę, później jak zadzwoni pan Janusz, to podjadę i ja stąd zabiorę. Nie no, zadaliście mnóstwo tych pytań. Chcę dzisiaj na wszystkie, albo przynajmniej na większość odpowiedzieć, żebyście kolejny raz nie pytali o to samo, a i jak chcecie i macie fajne pytanie, którego jeszcze nie było, to możecie zadawać. Ja w kolejnym odcinku postaram się na nie odpowiedzieć. Ile motogodzin w sześćdziesiątce? Nie mam pojęcia. Pytanie do filmu. Czy będziesz robił do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt cztery na cztery? I czy będziesz robił dalej wycinkę? Nie, nie będę robił cztery na cztery. I tak będę robił dalej wycinkę. Czy planujesz dokupić więcej maszyn do czternastki i zacząć inwestować w stolarkę? Pozdrawiam. No oczywiście, że planuję dokupić maszyny, ale nie teraz. A co do stolarki, to nie chcę w to wchodzić. I tak robię za dużo rzeczy, więc na razie wolę zostać tylko przy wycince, bo tam jest prosta robota. Wycinam drzewa i więcej mnie nie obchodzi. Będziesz kupował bezorkowca? Nie, ja tam wolę zaorać pole, wtedy jest mniej chwastów. Jak myślisz, ile następna żniwa przyniosą ci zysku i co zrobisz z pozyskanymi pieniędzmi? Nie mam pojęcia, ile mogę zarobić, bo ja ziarna nie sprzedaję, tylko daję je kurom, więc ciężko mi powiedzieć. Kiedy wyczyścisz lasy z drzew D L A tartaku, zanim właściciel tartaku stanie się niezależny? Chcę jak najszybciej je wyczyścić, tylko problem jest z czasem. Po wykopkach ruszam w las. Przestawię tę przyczepkę na lewą stronę, a na prawą będę sypał ziemniaki. Ten garaż jest fajny, bo jest tu całkiem chłodno i ciemno. Tutaj będę sobie wysypywał, a potem przyniosę tu workownicę, poworkuję i będę sprzedawał klientom. Pytanie do was, czy podczas workowania, jak zobaczę, że niektóre ziemniaki są małe i je oddzielę, to mogę ich użyć jako sadzeniaki, czy nie? Bo w sumie nie wiem, ale ja to tak bym zrobił. No i jeśli mogę ich użyć jako sadzeniaki, to w jaki sposób je przygotować? Którym Ursusem wolisz pracować, czternastką czy sześćdziesiątką? Aktualnie fajniej mi się pracuje czternastką, bo jest nowa i jest większa. Idealnie się mieści w drzwi, jak w następnym sezonie będę miał ziemniaki, to dorobię jej dodatkowe burty, żebym mógł więcej załadować.
I fajnie, pierwsze ziemniaki już na gospodarstwie, jeszcze kilka transportów i wyzbieram to, co wykopałem. Czy kupisz łąki i zrobisz wielkie sianokosy z sąsiadami? Na dzień dzisiejszy nie planuję robić takiej akcji. Mam kawałek łąki kury, jestem w stanie sam wykosić i zebrać. Czy kupić większą kosiarkę do czternastki? Pozdrawiam Agro New Holland. Również pozdrawiam, jak dojdzie mi kilka łąk, to kupię. Myślisz dosadzać więcej sadów? Jak wyglądają te obecne? Jeszcze aktualny nie urósł, więc ciężko mi powiedzieć, czy będę dosadzał. W jednym z kolejnych odcinków wam go pokażę. Masz zamiar wylać posadzkę do tej stodoły, gdzie schowałeś bizona? Problem jest w tym, że jeśli wyleję tam posadzkę, to wtedy podniesie się teren, więc nie dam rady wjechać tam kombajnem. I ogólnie nie wiem, czy jest sens w starej drewnianej stodole robić coś takiego. Jeśli jej nie rozbiorę, to tam po prostu będę zimował jakieś maszyny. Ważne tylko, żeby na nie nic nie padało. A jakie będzie podłoże, to już drugorzędna sprawa. Czy ten staw na prost tylnego wyjazdu z gospodarstwa należy do ciebie? Nie, ten staw nie należy do mnie. Czy kupisz jeszcze jeden kurnik? Na temat kurnika mówiłem wcześniej, ale tak w skrócie obydwa kurniki, które są na gospodarstwie, chcę przenieść za stodołę i tam postawić jeden większy. Czy masz jakieś plany co do czterdziestki, na przykład G P S Tour i tak dalej? Pozdrawiam. Nie, nie mam takiego planu. Ona zostaje w takim stanie, w jakim jest teraz. No i lecę dalej ze zbieraniem. Nagram wam jeszcze kawałek, jak zbieram, a potem już poza kamerą dokończę i tylko na sam koniec wam pokażę, ile mam ziemniaków na gospodarstwie. Zbieram ostatnie ziemniaki i to będzie koniec na dziś. Zrobiłem chyba z pięć albo sześć kursów. Już powoli słońce zachodzi, a zaczynałem przed południem. Mam nadzieję, że z tego będą dobre pieniądze. Patrzcie, ile tych ziemniaków tutaj jest. Ale to już są ostatnie. Wszystko, co zostało na polu, idzie do pana Janusza. Dobrze, że wyciąłem te kraty, mam teraz całkiem fajny magazyn. Nie wiem, dlaczego ja od razu tego nie zrobiłem. Tyle miejsca się marnowało. Odstawiam dwukołówkę i jadę po przyczepę. Dzwonił pan Janusz, że mogę przyjeżdżać.
Zostało jeszcze kilka pytań, to w czasie drogi do pana Janusza na nie odpowiem. Planujesz kupić silos, czy zostajesz przy dmuchawie? Pozdro. Chciałbym dokupić, bo dmuchawa w te żniwa już miała problem, a w następne będzie kilka pól więcej, tylko nie wiem, gdzie postawić ten silos. Pytanie do filmu, czy nie zamontujesz w budynkach kamer, ponieważ często cię nie ma, bo robisz w polu, a bramę zazwyczaj masz otwartą. Pozdrawiam, mam jedną kamerę, ale wam jej nie pokazuję z oczywistego powodu. Ale muszę dokupić jeszcze z dwie albo i więcej, bo jedna to za mało. Widzę, że obok twojej stodoły jest ładna działka. Z przodu jest dom, a z tyłu stodoła, jakbyś mógł to kupić. Miałbyś już ładną stodolę do maszyn, a dom z przodu bym wyburzył. Widać, że to ładna działka i stodoła. Może uda się kupić niedrogo. Chyba ktoś tu jest nowym widzem w odcinku, w którym kupowałem działkę z ta drewnianą stodołą. Rozmawiałem z panem Januszem o tej działce i niestety on nie wie, czyja ona jest i tak temat ucichł, ale muszę się tym zainteresować i ją kupić, bo fajny teren i ta stodoła jest murowana. Nie kupuj pól do uprawy, zainwestuj wszystkie pieniądze w lasy, kupuj tylko lasy, to przynosi dobre pieniądze. Oj, nie masz racji, jeśli inwestowałbym pieniądze tylko w lasy, a nie w swoje gospodarstwo, to jest szansa, że na przykład tartak upadnie, albo z jakiegoś powodu przestanie brać ode mnie drewno i wtedy miałbym problem, bo co ja bym zrobił z dziesięcioma działkami na przykład w Szpakowie? A tak w razie czego tartak upada albo przestaje brać ode mnie drewno, no to mam gospodarstwo i nim się zajmuję. Wolę mieć kilka rzeczy, bo w razie czego jak coś się dzieje złego z jedną, to mam drugą i jestem bezpieczny. Czemu nie używasz wiaty do chowania w nich traktorów? Pozdrawiam. W zimę będę tam trzymał maszyny, a teraz problem jest taki, że jakbym poustawiał wszystkie maszyny do niej i nagle jakiejś potrzebował, a ona na przykład byłaby gdzieś na końcu, to muszę połowę maszyn wyciągnąć, żeby wziąć tą jedną. Zostało jeszcze kilka pytań, ale na nie odpowiem w następnym odcinku. I tak dzisiaj odpowiedziałem na pięćdziesiąt dwa pytania. Jeśli coś was ciekawi, albo jak macie jakieś fajne propozycje, co mógłbym zrobić, to piszcie śmiało. A i jeśli zadałeś pytanie, a ja na nie nie odpowiedziałem, to oznacza, że odpowiem na nie w innym odcinku. Albo już ktoś zadał takie same pytania i nie chce dwa razy tak samo odpowiadać. Oczywiście czasami się zdarzy, że w dwóch odcinkach odpowiadam na to samo pytanie, ale to dlatego, że po prostu zapomniałem, że takie już się pojawiło.
Dobry wieczór, panie Januszu.
Cześć.
Gdzie mogę wysypać ziemniaki?
Wjedź do stodoły i po lewej stronie wysyp to wszystko, co masz. Czy będzie tego więcej?
Będzie więcej. Na razie wykopałem ledwo połowę pola. Zebrałem D L A siebie i resztę przywożę panu.
Dobra, to dzisiaj wysyp tak jak ci mówię, a następnym razem będziesz sypał w inne miejsce.
Jest już późno, a widzę, że pan jest zmęczony, to jadę to wysypać i nie zawracam głowy.
No trochę jestem, to na razie.
No to wysypuję ziemniaki i wracam do domu. Wystarczy roboty na dziś.